Cześć, tu Iwona. Co my tu mamy? Mamy brzęczyk tetra, przez który nie spałam przez kilka nocy. Musiałam zakładać sobie jasiek na głowę, poduszkę, kołdrę, mimo że akwarium nie stoi w sypialni. Nie dało się wytrzymać tego buczenia. Efekt jednak był. Nie mogłam z tego zrezygnować, bo chodzi nie o zachowanie ryb na pewno. Dosyć mocne jest to natlenienie. I wszystko to doprowadziło do tego, że z okazji Dnia Kobiet kupiłam sobie, zaraz zobaczymy co. Co się ukazało naszym oczom po otwarciu pudełka. No, może zrobimy tak, jak zawsze z ręki, pudełku dziękujemy. Proszę bardzo, polecane mi przez kilka osób doświadczonych napowietrzacz, który ma być bezgłośny. Jak widać Aquael oxypro 150. Podwójnie cichy. Podwójnie cichy. Zobaczymy. I przede wszystkim, no dobrze, rureczka. Długa i to bardzo dobrze, bo będzie mógł stanąć. Ale nie, nie będzie mógł stanąć na podłodze, bo mój inteligentny pies pogryzie rurkę, tak jak przed chwilą pogryzła mi krople do nosa. Dobrze, że ich nie wypiła. Gwarancja. Torebeczka zawierająca co? Zawierająca napowietrzacz. Fajny, fajny. Co tu jeszcze jest w pudełeczku? Kostka i czerwone coś, co szczerze mówię od razu nie mam pojęcia, co to ma być. Nie wiem. Zawór bezpieczeństwa? Nie wiem, czy dam radę sama to zrobić. Zaraz zobaczymy, co jest w instrukcji. Oxypro, tratata, tratata. To mi niewiele mówi, bo to jest w sumie to, co jest w środku i czego ja już składać nie muszę przecież.
No tak? Tak. Więc gdzie wkładam to czerwone coś? Jakkolwiek to brzmi. <laughs> Kurczę. Części składowe. Napowietrzacz, instrukcja, zawór bezpieczeństwa. Jedna sztuka. No. I gdzie go mam umieścić? Montaż i uruchomienie napowietrzacz należy ustawić na płaskiej powierzchni. T, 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 dobra, to ja wiem. Podłączyć wężyk. Po podłączeniu do sieci elektrycznej urządzenie... A gdzie wkładam to czerwone? Chyba się nie obejdzie bez jakiejś głębszej, bez głębszego studiowania tej instrukcji, bo nie wiem. <laughs> Ale dobra, zaraz po prostu go podłączę i zobaczę, gdzie co mogę zamontować. W sumie posłużyłam się typowo kobiecą logiką, która nie wiem dokąd mnie zawiedzie, ale może nie będzie aż tak źle. A mianowicie, co zrobiłam? Przełożyłam rurkę do tego napowietrzacza bez wymiany wszystkiego, co jest w środku w akwarium i po prostu włączę to do prądu. Tadam! Buczy według mnie tak samo. I nie widzę wielkiej różnicy w tej domniemanej bezgłośności. Natomiast jest dodatkowa irytacja w postaci tego migającego światełka. Słychać jak buczy w sumie jeszcze gorzej niż tamto. A jak wezmę do ręki? Tak samo. I gdzie tu ta różnica? Czyli co? Dochodzimy do wniosku, że stara tetra nie jest niczym gorszym niż nowy Aquael. I powiem Wam szczerze, że w tym przypadku, kiedy naprawdę nie widzę różnicy, to nie dość, że jestem zła, to chyba po prostu sprzęt odeślę, ponieważ no nie tego się spodziewałam. Może ktoś mi pomoże w komentarzach pod filmem, może macie jakieś inne doświadczenie z tymi sprzętami, ja w tym momencie to nie wiem już co powiedzieć i co to ma niby być inaczej.
Wiem, że jakieś tam... Aha, pokrywa. Coś tu mi się też wygięła. Wiem, że jakieś tam heheszki, że a, baba, czy kobieta, czy coś tam, że nie umie. Oczywiście, że nie umiem, ale robię mimo tego, że nie umiem, bo kiedyś się nauczę. Być może teraz podłączyłam to źle i dlatego nie ma efektu, o jaki by mi chodziło. A jestem kobietą i mam prawo nie mieć siły dźwigać wiader z podmianką, czy nie umieć oczyścić filtra, albo nie mieć siły go donieść, albo nie wiedzieć, co mam w szafce. Nie wszystkie rzeczy muszę pamiętać, nie wszystko muszę wiedzieć, nie wszystkie też rzeczy były na przykład może przeze mnie kupowane, czy tam wkładane. A jeżeli kogoś to drażni, no to już nie moja wina. W każdym razie trochę jestem zła na ten napowietrzacz. Już sobie wyobrażam, jak w nocy będzie mi to mrygało i zachowywało się tak samo głośno jak tetra. Odechciało mi się w tym momencie już w ogóle tego całego napowietrzania. Ech, i tym mało optymistycznym akcentem, bo dosyć pesymistycznym, spójrzmy sobie przynajmniej na wesołe, zadowolone z napowietrzania ryby, bo jest to jedyna osłoda tego, że znoszę ten wstrętny warkot. Oczywiście zaraz to położę na jakimś styropianie, czy jakiejś tam, nie wiem, na szmatce nie, bo przecież to się nagrzewa. Nawet nie. Tetra się bardzo nagrzewała. To się jeszcze może nie zdążyło nagrzać. Ale generalnie coś jest nie tak i tyle. Więc tym pesymistycznym akcentem pozdrawiam wszystkich. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Miło mi, że ktoś chce to oglądać, a będzie mi jeszcze milej, jak ktoś mi napisze, co mogę zrobić w sprawie tego brzęczącego brzęczyka. Pozdrawiam. Jeszcze postscriptum. Tak dla porównania. Oczywiście w tym momencie rezonuje, bo stoi bezpośrednio na pokrywie i wpada w wibrację. Ale wzięty do ręki jest naprawdę cichy. Jest naprawdę cichy i 3 razy cichszy naprawdę od Aquaela. Jeszcze raz pozdrawiam, pa.